Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z gry Match Masters. Dzisiaj, moi drodzy, będzie coś innego, ponieważ jak możecie zauważyć na ekranie mojego wspaniałego telefonu, mamy 100 pucharków. Zaczynamy tak naprawdę od zera, nie posiadamy nic, jeśli chodzi o to, i dzisiaj będziemy starali się zrobić ogromny progres. Będziemy starali się wbić aż 1100 pucharków w tym jednym filmie. Oczywiście nie będę wam pokazywał każdego meczu, byłoby to zbyt nudne, ale jeśli chodzi oczywiście o nowy update, który jest w Match Masters, no to musimy sobie troszeczkę tych pucharków zdobyć, to wszystko ogarnąć. Na pewno mamy tutaj szczęśliwe pudełko, gdzie widzicie, musimy uzbierać 25 pucharków, żeby je oczywiście odblokować. Mamy też jakieś specjalne oferty. Na razie jest ich mało, wiadomo, musimy odblokowywać nowe rzeczy, żeby tutaj cokolwiek robić. Jeśli chodzi oczywiście o inne rzeczy, to są do odblokowania po osiągnięciu 350 pucharków. Więc tak naprawdę będziemy dzisiaj, uwaga, patrzę sobie, przez solo events przechodzić, przez Lucky Spins, Tournaments, Adventure Events, Rumble i Laser Matches. Oczywiście tournamenty jako turnieje i Rumble już wam pokazywałem, a najpierw muszę teraz powbijać trochę, żeby cokolwiek osiągnąć, więc zacznijmy rozgrywkę, bo tak naprawdę w momencie, kiedy zacznę, to na razie mam trzy podstawowe karty i tak musimy działać. Także pierwsza wygrana za nami, pełne dobrych rzeczy, szczęśliwe pudełko, także otwieramy, proszę bardzo, na pierwszym poziomie odblokowujemy to i teraz że możemy przejść do oczywiście drugiego. Tutaj akurat jest za pieniądze, ale jak widzicie, jest sporo tych poziomów, aż 5 tak naprawdę do odblokowywania. Jeśli chodzi o to, otwórz szczęśliwe pudełko, otrzymać darmowe boostery. Więc możemy wejść sobie do sklepu. Nowe szczęśliwe pudełko jest dostępne co 3 godziny, więc tak naprawdę można cały ludzki dzień sobie praktycznie grać. Oczywiście z małymi przerwami. Mamy 3 karty, bardzo przyjemnie, oczywiście 3 boostery. Ja mówię na to karty, bo wyglądają jak karty. Możemy też zdobyć jakieś monety, dodatkowe karty, jak obejrzymy sobie reklamy. No i coraz więcej tych opcji będzie się blokowało, ale przede mną nagroda taka, że o, tutaj widzicie teraz kolejne 25 pucharków i będziemy mieli jakby kolejny booster, a musimy po prostu to zdobywać, więc lecimy do 350. Dobra, kolejny etap zakończony, wygraliśmy kolejny mecz, dzięki czemu odblokowujemy oczywiście naklejki. Odblokowano albumy z naklejkami, pokażę ci, jak umieszczać naklejki, więc robimy sobie oczywiście to, jeśli ktoś nie grał, to oczywiście nie wie, możemy sobie uzupełnić bez żadnego problemu, pyk, mamy dwójkę, mamy trójkę i to jest na razie tyle. No i na dole mam oczywiście nagrody, kiedy uzupełnimy sobie cały album, no to dostaniemy te właśnie nagrody. A w tym momencie musimy lecieć dalej z wygranymi, aczkolwiek już powoli nam się kolejne, jak widzicie, rzeczy tutaj odblokowują. Tu jest, tutaj mamy sticker stars, tutaj mamy kolejne rzeczy, proszę bardzo. Także lecimy z wygranymi. Dobra, także udało nam się wbić 300 pucharków. W tym momencie tak naprawdę możemy jeszcze odebrać tutaj nagrodę, jeśli chodzi o Sticker Wars. Więc proszę bardzo, proszę bardzo, mamy dwa nowe, odbieramy sobie oczywiście bez żadnego problemu, wskakujemy sobie wyżej. Również jeśli chodzi o nasze tutaj rzeczy, możemy sobie uzupełnić nasze wspaniałe naklejeczki. Proszę bardzo, mamy dwie wrzucone, kolejne dorzucają się do naszego tutaj zestawu. No i dodatkowo kolejna kwestia, kiedy klikniemy sobie na nasz progres, to jesteśmy tutaj na Dustville Duel. Jeśli chodzi o to, po zdobyciu 300, potem przy zdobyciu 400 mamy wydarzenia solo, wiadomo, potem tam Mystery Hat, co nas aż tak mocno interesuje, szczęśliwy obrót, no i potem nowe wydarzenie turniej, gdzie będziemy sobie grać oczywiście również na nich, więc teraz zagrajmy sobie meczyk. Taki zagram sobie przy was, zagrajmy sobie na rakiecie. Mam nadzieję, że go nie przegram, żeby nie było głupio oczywiście, że wszystko na razie wygrywałem, a w tym momencie zacząłem przegrywać. O kurde, jakieś nowe zasady są. Match special bonus pieces trigger to trigger them.
Round 1. Opponent's turn.
Dobra, czyli musimy je łączyć ze sobą. On tutaj będzie łączył, więc może zobaczę. Aha, czyli jak w niego trafimy, to automatycznie też uderzamy w inne. Dobra, niech będzie. I one są jako pomarańczowe. Niech będzie. No niestety ma trochę łatwiej, bo zaczął pierwszy, więc ma, no niestety ma dużo łatwiej.
Extra move.
Patrząc na to, że zdobył masę punktów, a ja teraz nic nie będę mógł zrobić. Jeszcze może użyć sobie oczywiście umiejętności, gdzie bardzo dużo mu rzeczy siadło i ma bombę i...
Extra move.
Okej.
Extra move.
O, fajnie. Tak. O, dobra, teraz ja mogę przynajmniej tak zrobić.
Your turn.
Więc my użyjemy sobie bomby na sam start, za co ruszymy jakby jednego. On ruszy kolejnego, na razie nie ruszyli kolejnych. Dobra, jest. Na razie się ładnie połączyło.
Booster ready.
Użyjemy sobie rakietki. Może rakietka uderzy w jakieś dobre miejsce. W miarę w miejsce. Niestety tu nie połączymy nic ze sobą. Czy mamy jakiś special move? Nie mamy żadnego. Moglibyśmy sobie zdobyć jedno, więc zróbmy tak. Połączmy, żeby on nie miał jak połączyć. Nie mamy jak zdobyć również punktów dodatkowych, więc spróbujmy może polecić sobie tutaj w dół, jeśli chodzi o to. I to jest niestety tyle. Zobaczymy, co on teraz wymyśli, jeśli chodzi o to.
Round 2. Opponent's turn.
66 do 81. Nie jest źle, myślałem, że pójdzie mi o wiele gorzej, szczerze mówiąc, ale nie jest aż tak bardzo źle. Jemu się aż tak mocno też nie połączyło tutaj to wszystko. Ale no, ma na pewno bliżej niż dalej. No, może teraz połączyć ze sobą. No właśnie, może ze sobą ich połączyć, którzy rozwalą kolejnych. Oj, dorzuciło mu a nie, teraz dorzuciło mi, dobra, nieważne.
Your turn.
To teraz tak, jak ja bym mógł to zrobić? Na pewno mógłbym tego tu dorzucić, który mógłby uruchomić kolejnych. Dobra, mamy 3. Tutaj mamy extra move, który moglibyśmy zrobić.
Extra move.
Tu mamy kolejny extra move, który moglibyśmy zrobić.
Booster ready. Extra move.
Bardzo, bardzo przyjemnie. O, uruchomiliśmy kolejnego tak naprawdę.
Booster ready.
Moglibyśmy zrobić aktywację. Zróbmy tą aktywację. Może aktywacja trafi w bombę, czy cokolwiek takiego. Dobra, trafiło jeszcze w kolejnego. Nie tak się... O kurczę, teraz tylko ta bomba źle się ułożyła strasznie. Ale możemy zrobić tak jeszcze. Bounty. Dobra, jest. I już niestety nie mamy ruchu. Teraz on może bardzo łatwo od razu na starcie sobie połączyć, podnieść tą bombę.
Round 3. Opponent's turn.
W sensie mógłby teraz, to już trochę inaczej. Mógłby podnieść tą bombę i mógłby od razu wysadzić. Dalej może to zrobić, jakby nie patrzeć. Na pewno to zrobi, no to jest najprostsze rozwiązanie.
Ma też pomarańczowe na kolejny extra move, już widzę w dół, żeby go przesunąć. Ale no. Okej. No dużo, dużo tych punktów zdobywa, szczerze mówiąc. Zobaczmy, jak teraz mi pójdzie. Ja tu nie mam za bardzo jak co łączyć również.
Your turn.
Czy mamy jakiś extra move, szczerze mówiąc? Chyba niespecjalnie. Spróbujmy zakręcić troszeczkę. Może nam się tutaj coś ładnie pomiesza. Dobra, coś się pomieszało. Coś tu się ruszyło. Coś poszło w dół.
Booster ready.
Dobra, aktywacja, niech będzie. Zobaczmy, co trafimy dzięki temu. Okej, dwóch się uruchomiło. Muszę przyznać, że idzie sprawniej, niż myślałem. Teraz tak, czy jakiś extra move? Mamy jeszcze trochę czasu. Chyba extra move niespecjalnie. Możemy tego ruszyć, żeby bounty poleciało w dół. I niestety to jest tyle. Bardzo mało używamy umiejętności, mi się wydaje, że on troszeczkę, że on jakby za każdym razem, kiedy teraz używał, to mógł to zrobić.
Round 4. Opponent's turn.
Dobra, ma kolejny, ma extra move. Niestety, na bombę mu siadło. Okej, dobra, no miał jak aktywować. Tych w prawym dolnym rogu nie ma jak aktywować chyba. I tych w lewym. O, jednak ma jak aktywować. Nieważne, jednak się ułożyło mu. Więc plus jest taki, powiedzmy, że ja mam teraz do nadrobienia 20 coś punktów.
Your turn.
Pierwsze co to widzę, mogę zrobić sobie tutaj na bombę.
Extra move.
A nie, przepraszam, tym razem tak się ułożyło.
Booster ready.
Dobra, zróbmy aktywację. Aktywacja może trafi. Dobra, trafiła idealnie w jednego, jeszcze piorunem polecimy. A, tylko zepsuło mi tam na dole trochę teraz ten motyw. Niestety. Dobra, zobaczmy, co tu jeszcze. Czy jakiś extra move? Extra move chyba niespecjalnie, tego w dół nie przesuniemy. Zróbmy tak. Dobra, ułożyło się coś i teraz zrobimy jeszcze sobie w ten sposób. Okej, dwie picki się ułożyły. No i to tyle. 243 do 211.
Final round.
Powiem wam, że to jest pierwsza gra, odkąd tak naprawdę zacząłem po tym resecie i mam aż tak wysoki wynik.
Opponent's turn.
Ostatnio się kończyły na mniej więcej 130, cokolwiek takiego, nie więcej. No, w miarę mu się ułożyło, szczerze mówiąc. Tam bomba, coś. On też już nie ma tych utilitiesów Boże, utilitiesów. Utilities nie ma do użycia, jeśli chodzi o to. No, zobaczymy, co wymyśli. Okej, teraz moje.
Your turn.
Dobra, mi się ułożyło całkiem nie najgorzej. Na starcie jeszcze, w sumie to chciałem przesunąć, ale dobra. Zrobimy sobie w ten sposób bounty. Polecimy sobie. O, jest extra move, bardzo przyjemnie.
Extra move. Booster ready.
Aktywujemy sobie. Może rakieta poleci w jakąś. O, w idealne miejsce po prostu poleciała, w idealne. Możemy też zrobić w ten sposób czerwone. Możemy sobie tak połączyć. Czy mam tu jeszcze jakiś extra move, czy cokolwiek takiego? Sam chyba już nie zbiorę punktów. W teorii mógłbym, ale czy to będzie sensowne? W sensie to jest i tak piąta runda, więc chyba nie ma to większego znaczenia dla mnie. Wydaje mi się. Dobra, zróbmy jakoś tak. Poleci w dół, jeszcze coś się połączyło ze sobą, więc 301 do 235 udało mi się bardzo ładnie wygrać. Cały czas zapominam, kto jakby zaczyna, czy ja, czy on, więc udało nam się zrobić. Mamy 50 punktów, no i mamy kolejne dwie gwiazdeczki, mamy oczywiście kolejne 50, więc odblokowane wydarzenie, wydarzenie solo, wznieś się na wyższy poziom, proszę bardzo, uderzenie, ukończ to wyzwanie.
No i tutaj mamy właśnie Studio Challenge, jeśli chodzi o to. Możemy sobie tutaj zagrać, albo możemy grać oczywiście Tournament, które już graliśmy i widzieliście, jak wyglądają, więc myślę, że nie ma sensu ich pokazywać wam. Mamy też do odebrania kolejne naklejeczki, a nie, w tym przypadku, przepraszam, w tym przypadku jeszcze monety. No i z czasem to również nam się będzie powiększało, więc liczę, że będę w stanie tutaj coś fajnego trafić, a póki co idę dalej wbijać pucharki. Dobra, teraz on zdobywa punkty. Dobra, próbował te dwa połączyć, nie wiem czemu, szczerze mówiąc. Próbujemy teraz dostać się do Lucky Spins. Jesteśmy w miarę na dobrej drodze i w sumie to chyba już wygraliśmy tak naprawdę, bo to był jego ostatni ruch, więc jeszcze tylko cokolwiek połączyć, proszę bardzo. Nie masz się czego poddawać, spokojnie. To już jest i tak koniec, więc udało nam się to zrobić bez jakiegoś większego problemu. Docierając do tego miejsca. Dobra, kolejne trzy, proszę bardzo, zamykamy. I jest, proszę bardzo. Mamy odblokowany Lucky Spins, szczęśliwy obrót, niesamowite w takim razie. Your first spin is waiting for you in the store. Dobra, idziemy zakręcić pierwszy raz tak naprawdę. Tutaj jest, dziękuję serdecznie za informację. I kręcimy. Co dostaniemy? Tak naprawdę nie wiemy. Możemy zobaczyć, co dostaniemy. Dostaliśmy akurat w tym przypadku 50 monet. Dobra, w takim razie mamy kolejne nagrody odebrane, jeśli chodzi o to. Jak widzicie, już możemy również sobie na przykład kupować więcej <clears throat> boosterów, jeśli byśmy chcieli, bo już odblokowaliśmy kolejne te. Teraz tak naprawdę, jeśli chodzi o rzeczy do odblokowania, lecimy sobie na 625, czyli tutaj lecimy sobie nowe wydarzenie, przygoda. To właśnie tutaj lecimy. No i wiadomo, po drodze jeszcze mamy Firework Festival, który zrobię. Także troszeczkę się rozpędziłem i nie zauważyłem i nagle wbiliśmy Tournaments, które jest w sumie odblokowane przy 475, więc świetnie. Mogę tylko tyle kliknąć. Mamy od razu Fireworks Festival za oczywiście 500, proszę bardzo. I przechodzimy sobie od razu do oczywiście kolejnego etapu. Tutaj mamy kilka rzeczy po drodze, takie jak chociażby nagrody, ale bardzo nas będzie interesowała... O, proszę bardzo, turniej teraz po tego wyskoczyło nam. To, co nas tu interesuje najbardziej, to jest nowe wydarzenie, czyli przygoda. I potem tak naprawdę przechodzimy sobie do Gem Grab i tu mamy nowe wydarzenie, czyli Rumble, na których sobie graliśmy, więc trzeba jeszcze troszeczkę powbijać. Tutaj mamy oczywiście informacje o turnieju, o nagrodach. Zasady już wam kiedyś tłumaczyłem. No i tu będziemy kolejne rzeczy, właśnie przygody na 625, potem nowe wyzwania solowe, Rumble i nowy turniej na 1050 będziemy odblokowywać. Ja tu jeszcze mam kilka rzeczy do zrobienia i muszę to wbić po prostu. Dobra, moi drodzy, także wydarzenie odblokowane, przygoda, ukończ przygodę, aby otrzymywać wyjątkowe nagrody. Flames and Fortune. Jak najbardziej mamy nagrody. Proszę bardzo, ile poziomów. Pięknie. Więc zaczynamy sobie na początku, jeśli chodzi o to. I robimy sobie to reach the top before you run out of hearts, czyli mamy serca tak naprawdę, jeśli chodzi o to, więc możemy sobie tutaj robić rozgrywki, nie są rankingowe, więc nie zdobywamy trofeów, ani ich nie tracimy. Więc jak widzicie, jest to oczywiście nowa rzecz dodana. No i teraz tak naprawdę tutaj powinienem wejść w tu, gdzie odblokowaliśmy Adventures. Kolejny robimy Gem Grab i potem mamy Rumble na 850, więc tak naprawdę 4 wygrane mecze, jeśli mi się uda. Dobra, dotarliśmy do 800 punktów, jesteśmy już na Gem Grab. Dalej mamy Rumble oczywiście, no i potem będziemy sobie lecieć aż tak naprawdę tutaj na Beam Blast, jeśli chodzi o to, czyli Laser Matches, jeśli byśmy chcieli. Moglibyśmy też sobie oczywiście tutaj zagrać w cokolwiek innego, czyli na przykład moglibyśmy sobie wejść w studio, jakiś challenge, jakiś tutaj tournament. Jak widzicie, oczywiście są wszędzie podpisy, nie? Jeśli chodzi o tutaj najważniejsze rzeczy, moglibyśmy też sobie sprawdzić właśnie te Flames and Fortune. Różne rzeczy tutaj są do zrobienia, ale my skupiamy się na razie na głównych meczach. Idziemy teraz do 850, więc spróbujmy zagrać sobie meczyk na rakiecie. Myślę, że rakieta będzie dobra. Dobra, tak naprawdę powoli kończymy. Dobre pytanie jest takie, co jestem w stanie w tej sytuacji zrobić. Wydaje mi się, że pociągnąć bombę i wysadzić to wszystko. Czy było to najlepsze rozwiązanie? Nie wiem, zapewne nie. Tutaj mamy dwie bomby, tutaj nie możemy za bardzo nic zrobić. Tych nie dopniemy, ale możemy zrobić extra move bez żadnego problemu. Kolejny extra move. Możemy ułożyć, czy tu możemy coś ułożyć, czy tu możemy coś ułożyć, czy tu możemy coś ułożyć chociażby. Dobra, jest. I tak wystarczyło. 180 do 145, więc na spokojnie sobie tutaj wszystko robimy. Mamy kolejne punkcisze i tym razem przechodzimy jak najbardziej, proszę bardzo, do wydarzenia Rumble. I teraz będziemy sobie grać oczywiście na Rumble. Mam kilku przyjaciół do pomocy, nie zdołasz ich pokonać. Jest jeden sposób, żeby się o tym przekonać. Oczywiście jest jeden, więc są Rumble, tym razem na razy 5 jak najbardziej, więc możemy sobie zagrać w Rumble. Nie potrzebujemy tutaj nic, jeśli chodzi o to. Możemy sobie teraz nasze oczywiście perki tutaj zmienić i tak dalej. Tutaj mamy shuffle, który musimy ogarnąć. Jeszcze zobaczę sobie, czy nie mamy nic tutaj. Nowe szczęśliwe pudełko. Niestety jeszcze nie odnowiło się, więc nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Możemy za to zagrać sobie Rumble, jeśli chodzi o to. Mamy 5 graczy tylko w Rumble, więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Mamy zasady. Stay in the green to advance. Dobrze. Czyli nie mamy tak naprawdę tutaj nic więcej do roboty. Mamy 7, przetrwaj wszystkie rundy, jak najbardziej. Pozostań na zielonym. Jak najbardziej. Już to robiliśmy, więc jesteśmy w stanie ogarniać, o co z tym wszystkim chodzi. Myślę, że sobie na początku zamieszamy, bo niespecjalnie mi się tutaj coś ładnego ułożyło. Dobra, zacznijmy robić jakieś pierwsze punkcisze. Jest nieźle. Spróbujmy polecieć tutaj tym w górę, żeby uzbierać trochę punkciszów. Bardzo ładnie, coś tutaj sobie siadło. Możemy użyć aktywacji. Aktywacja zawsze nam troszeczkę pomoże odbić się punktowo od naszych przeciwników. Myślę, że tutaj polecimy. Spróbujemy ściągnąć jakoś te niebieskie na dół, żeby tutaj cokolwiek zrobić. Nie jest najgorzej. Mamy jeszcze 5 ruchów, czasu jeszcze 40 sekund. Dobra, możemy użyć w ten sposób.
Coś dobrego, coś dobrego. Możemy żółte połączyć, nie jest to najlepsze rozwiązanie w chwili obecnej. Ale mamy 52, tylko jedna osoba odpadnie. Dobra, możemy użyć kolejnego w ten sposób. Nie mamy za bardzo tutaj co zrobić. Dobra, tamta osoba już jest skończona, więc jakby nie stracimy tutaj nic, więc zrobimy chyba sobie w ten sposób. I połączymy sobie chyba w ten sposób. I to jest koniec naszych ruchów. Mamy 60. Jesteśmy już jakby zakończeni. Ktoś tam miał 90, ale jeszcze nie miałem okazji używać swojej umiejętności zbyt często. Tutaj widzę na kaczuszce ktoś leci, tutaj na rakietkach, na kaczuszce. Ja w ten sposób Rocky był również na rakietkach. Dobra, teraz musimy tak naprawdę zrobić kolejny wspaniały, mam nadzieję oczywiście, progres, bo nie wiem, czy będzie taka szansa. Więc spróbujmy sobie polecieć w dół. Potrzebujemy tutaj porozwalać całkiem sporo, żeby nam się takie rzeczy poukładały sensownie. Dobra, zróbmy w ten sposób, bo tu mamy już dwa obok siebie. Dobra, żółty kolejny ściągamy. Tutaj już jest problem. Problem, problem. Nie wiem jakie... A, możemy je połączyć. Nie widziałem tego. Dobra, lecimy w końcu. Jakaś umiejętność i trochę nam punktów doda. 84, dalej nie jest to zbyt wiele. Dobra, ale mamy extra move, który możemy zrobić. Możemy też wykorzystać w ten sposób ruch. Możemy zrobić dzięki temu kolejną aktywację, która da nam znowu troszeczkę punktów. Niestety nie poleciało to na mocny środek, tak jakby mogło. Ale niech będzie. Zrobimy sobie tutaj do kolejnego ruchu już przygotowanie, powiedzmy. Kolejny extra move dla nas. Tutaj jest kolejny extra move. I tu już chyba nie jesteśmy w stanie na razie nic zrobić. Tu możemy żółte połączyć do kolejnego, bo i tak przejdziemy dalej. I to jest chyba tyle. Nie jesteśmy w stanie na razie nic więcej zrobić z tego tytułu. Musielibyśmy albo czerwone, albo fioletowe jakoś połączyć. No i teraz jedna osoba wygrywa tak naprawdę. Czy ja mam tutaj cokolwiek sensownego do połączenia? Fioletowych nie połączymy. Czy ja tak naprawdę to w chwili obecnej nawet nie widzę za bardzo żadnego... Dobra, tu jest ruch. Okej. Dobra, i to jest dobre. I teraz możemy zrobić w ten sposób. Dostaliśmy za to oczywiście umiejętność, więc możemy użyć umiejętności. Poszła nie najgorzej, nie najlepiej, szczerze mówiąc. Chciałbym tu w dół ściągnąć tą czerwoną. Dobra, jest coś, kolejne sobie siadło. Mamy extra move, więc bardzo dobrze. Tam to się samo aktywowało, kolejne się aktywowało. 180 punktów, mamy kolejną aktywację, więc lecimy z tym tematem, bardzo ładnie. Tutaj jest żółte do aktywowania, niespecjalnie, ale tu mamy extra move jeszcze do zrobienia. Może być, może uda nam się ściągnąć jakoś ten niebieski tutaj. W ten sposób nie zrobimy. Fioletowe może. Moglibyśmy tak zrobić. Okej, to się samo ułożyło, bardzo przyjemnie. Kolejna aktywacja może być. I zobaczmy, czy jeszcze będziemy w stanie tutaj cokolwiek zrobić w tej kwestii.
Jest nieźle. Tego już nie ułożymy, ale ułożymy jeszcze żółte i mamy 247 punktów, więc pierwszy Rumble, który oczywiście rozgrywamy od resetu, wygrany, więc bardzo, bardzo fajnie. Dzięki temu jesteśmy głównym zwycięzcą tego wszystkiego tak naprawdę. Bardzo mnie to cieszy. No i teraz musimy tylko wbijać sobie punkciki tak naprawdę dalej, bo teraz mamy 850, więc musimy pójść do 1000 aż 100, żeby pójść na Beam Blast, bo tutaj wiadomo, jeszcze mamy jakieś po drodze rzeczy, ale musimy wbić 1100, czyli patrząc na to, ile mamy obecnie, no to jakieś 5 wygranych. Dobra, mamy ostatnią rundę tak naprawdę, powiem wam, jeśli chodzi o upgrade. Widzę, że tutaj całkiem nieźle mi się ułożyło wszystko, więc zrobimy sobie w ten sposób. Mam jeszcze młoteczek, tylko czy jestem w stanie go jakoś sensownie wykorzystać? Mógłbym, chociaż nie, lepiej nie. Mógłbym tam trochę jeszcze podziałać inaczej, ale zrobimy sobie to w ten sposób. Myślę, że będzie łatwiej. Mamy dwa ruchy, więc możemy zrobić jeszcze tak i możemy sobie jeszcze użyć lasera. Jak najbardziej. Może zasięgowo sięgnie, nie pamiętam, jak on tam zasięgowo łapie. Dobra, złapał wszystko bardzo ładnie, więc mamy 149 punktów. Jeszcze mogę gdzieś się ruszyć. B, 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 B. Na przykład tutaj, niech będzie, bez problemu. To i tak był w sumie chyba mój ostatni ruch, jeśli chodzi o to, więc możemy sobie na spokojnie podziałać. Powiem wam, że idzie całkiem sprawnie, naprawdę idzie całkiem sprawnie. Co prawda po moim wyglądzie widzicie, <laughs> że gram kolejnego dnia, bo już po prostu było późno, więc musiałem przejść sobie na troszeczkę inny tryb. Dobra, są punkciki, widzę, no i bardzo ładnie udało nam się wygrać. Czyli tak naprawdę teraz odblokowujemy Studio Laser na 1100. Zresztą zaraz to zobaczycie, proszę bardzo, dobijamy sobie to. I proszę bardzo, mamy Beam Blast Studio odblokowane. Matches explode everything until reaching a piece of the same color. Nieźle w takim razie. No i proszę bardzo, jesteśmy na kolejnym 1100 Beam Blast odblokowany. Tutaj oczywiście można kolejne rzeczy sobie lecieć. O! Przepraszam, jeszcze dostałem achievement w międzyczasie, jeśli chodzi o to, proszę bardzo. Gem Grab Master, no niech będzie to mój topowy achievement, czemuż by nie. No i jakbyśmy sobie tu dalej szli, to mamy oczywiście wydarzenia solo, zespoły, Magic Wand do odblokowania. Teraz jak sobie tu pójdziemy, to jak widzicie mamy już Tournament, Studio Challenge, Studio Challenge drugi, Match Rumble, no i tu jeszcze mamy trzy miejsca na wyzwanie solowe, na nową przygodę, na Match Rumble i nowy turniej, czyli bardzo, bardzo dużo rzeczy. Jak możecie również zauważyć, jeśli chodzi o rzecz, którą odblokowaliśmy, czyli Studio Challenge, mamy dwa, w tym przypadku jeden jest podpisany jako trudny. Jak wejdziemy sobie, to możemy zauważyć, proszę bardzo, jest Fireworks Festival, no i tutaj można zdobyć 80, 120 i 160. Jeśli chodzi o zwykły, tutaj mamy 100 i 200, więc mamy tutaj co jest Dustville Duel, Match Special Bandits. Zagramy sobie na tym, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, jeśli chodzi o to. Solo Challenge, proszę bardzo, jest.
Widzę, że mogę bardzo łatwo. Musimy zdobyć sobie tutaj setkę. Mamy trochę tych ruchów tak naprawdę, więc możemy sobie podziałać. Spróbujmy w takim razie, czy możemy połączyć coś w czwórkę? Chyba nie, więc połączymy sobie od razu, polecimy sobie od razu na bandytów. Myślę, że będzie dosyć łatwo. Tu możemy polecić w Extra Move, więc możemy sobie bardzo ładnie to podziałać. Myślę, że możemy też skorzystać z bomby od razu na samym starcie. To rozwali nam dwóch albo trzech. Dobra, trzech nawet, bardzo ładnie. Tu widzę, mógłbym bardzo ładnie połączyć, ale mogę też zrobić aktywację, więc zróbmy tą aktywację tutaj, przez co czerwone zejdą sobie na dół. Proszę bardzo, o, jednak nie, postanowiło <laughs> wystrzelić wszystko. Mamy nowe, więc teraz myślę, jak to powinienem najsensowniej rozegrać. W sensie, no mam ruchów bardzo dużo tak naprawdę. Do setki już nie tak wiele mi brakuje. Tu możemy jeszcze połączyć, proszę bardzo, dwa razy bounty. Mamy zaraz kolejną umiejętność do użycia. Jest już w sumie kolejna. Teraz, żeby złapać ich jak najwięcej, powinniśmy zrobić to w sumie chyba jakoś tak. No, nie. Za każdym razem i tak zrobimy trzech, nie zrobimy czterech. Ale oni dadzą nam bardzo, bardzo dużo dzięki temu. Dobrze, teraz tu czterech nie połączymy, ale moglibyśmy połączyć na tego jeszcze bounty. Mamy 147. O, tu nam brakuje, ale moglibyśmy zrobić tak, przez co to poszłoby w dół, będzie extra move. Teraz możemy zrobić kolejny extra move, proszę bardzo. Możemy użyć aktywacji, przez co aktywujemy sobie i w poprzek, i tego. Co prawda nie ma to większego znaczenia obecnie, ale jeszcze się aktywował jeden. Bardzo ładnie. Weszły kolejne dwa. Chyba nie mamy ich za bardzo jak aktywować, mi się wydaje. Zastanawiam się, jak tutaj to zrobić, bo tutaj nie mam, mam jeszcze ile ruchów? Raz, dwa, no to jeszcze trochę mam tych ruchów, szczerze mówiąc. Więc jeszcze trochę mógłbym tu podziałać. Spróbujmy to w dół dać. I tu potrzebowałem tego usunąć. Tu nie dam rady. Dobra, spróbujmy to jedno. Tak, spróbujmy to jedno usunąć. Dobra, i teraz to damy sobie w dół. Dobra, mamy extra move na bombę. O, już zdobyliśmy 200, nawet nie zauważyłem kiedy, tak naprawdę nie musiałem za bardzo więcej myśleć. Także udało nam się to zdobyć, dostaliśmy jeszcze naklejeczkę Area 51. Bardzo ładnie i oczywiście tutaj, więc dostaliśmy booster i dostaliśmy nagrody challenge, jest zrobiony, no i mamy oczywiście drugi challenge, który jest tutaj jako trudny jeszcze, więc można byłoby go zrobić, ale tak naprawdę, no jak widzicie, można grać w wiele rzeczy, jeśli byśmy chcieli. Jeszcze tutaj mamy naklejki do odebrania tak naprawdę, więc możemy sobie odebrać dzięki mojej wspaniałej i skromnej grze przede wszystkim. Proszę bardzo, o, od razu na 60, więc monety też odbierzemy, bo czemuż by nie. I na 70 już niestety nie starcza nam. Jeśli chodzi o sklepik, odebrałem sobie oczywiście naszego spina darmowego, bo to warto, wiadomo, robić. No i tak naprawdę tak to wszystko wygląda, moi drodzy. Dobiliśmy do 1100 trofeów, wbiliśmy sobie kolejną rangę, że tak powiem, na Beam Blast. Tutaj jest oczywiście jeszcze bardzo, bardzo dużo rzeczy dla was do zrobienia, jeśli byście chcieli, bo jest tutaj co tak naprawdę robić. Master Ranks jest na 3800, więc zapraszam was do gry, kod QR widzicie na pewno na ekranie, no i również zapraszam was poprzez link w opisie. A póki co dziękuję serdecznie za oglądanie, trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i zapraszam do przetestowania Match Masters. Cześć!